Ła, minął prawie rok od czasu założenia Swobodnej, e, czyli forum naszego sta, starych znajomych z Super Expressu, Płotów i innych. Zdecydowałem, że zamieszczę małe, małe e, wideo na YouTube, do którego mieszczę link na forum. Pozdrawiając wszystkich e, i pogratulujmy sobie, że mimo różnych tam wojenek i tego utrzymujemy kontakty. Byłoby trochę lepiej, gdyby przybywało nowych dysk dyskutantów, ale nie jest źle, a może będzie jeszcze lepiej, więc e, e, gratulacje dla wszystkich e, biorących udział. No, na razie taka spontaniczna, malutka wiadomość dla wszystkich. E, dobra, trzymajcie się, e, <laughs> jak się da, to się coś naprawi, jak się nie da, to nie. No zobaczymy, jak to działa, jakiś bam, jakieś tam będą efekty, no zobaczymy. Na razie trzymajcie się.